Dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem jest dr Peter Köppel. Dzień dobry, panie doktorze.
Guten Tag, Herr Doktor.
Bardzo dziękujemy, że jest pan tu dziś z nami.
Vielen Dank, dass Sie heute hier bei uns sind.
Ja ze swojej strony chciałbym serdecznie podziękować.
Also ich bedanke es von meiner Seite. Ich bin wirklich überwältigt von dem Empfang hier, von der ganzen Situation hier.
Jestem naprawdę poruszony tak ciepłym przyjęciem i całą atmosferą tutaj panującą.
Also die ist wunderbar hier.
Jest naprawdę wspaniale.
Und ich danke wirklich sehr, sehr herzlich, dass ich hier sein darf.
Serdecznie dziękuję za możliwość uczestnictwa. Dziękuję
Danke
Danke.
bardzo.
vielmals.
A co sądzi pan o tym miejscu, o polskich Mazurach?
Und was halten Sie von diesem Ort, die polnischen Masuren?
Ja, es ist einfach überwältigend.
To po prostu zachwycające.
Es ist wirklich überwältigend, da ich habe selten einen so schönen Ort gesehen wie dieser See, diese Umgebung.
To naprawdę zachwycające, naprawdę. Rzadko w swoim życiu widziałem tak niezwykle piękne miejsce jak to jezioro oraz ta malownicza okolica. To naprawdę niesamowicie piękne i wyjątkowe miejsce, naprawdę, więc mogę tylko powiedzieć, że Polska bardzo mi się podoba, jest naprawdę zachwycająca.
Unglaublich. Wirklich, also ich kann nur sagen, Polen gefällt.
Das ist sehr gut.
Wspaniale.
Und ich möchte, dass unsere Zuschauer Sie ein wenig besser kennenlernen.
Chciałabym, aby nasi widzowie mogli lepiej pana poznać, zarówno od strony prywatnej, jak i zawodowej. Co ukształtowało pana jako człowieka oraz jako badacza?
Was hat Sie als Mensch und Forscher geprägt?
Also ich habe schon als Student wollte ich Biochemie studieren,
A więc już w czasach studenckich zacząłem zajmować się studiowaniem biochemii,
Okay.
ponieważ tak właściwie początkowo moim celem było bardziej szczegółowo zająć się badaniami nad rakiem.
weil mein Ziel war eigentlich, ein bisschen in die Krebsforschung einzugehen.
Najpierw więc zajmowałem się biochemią, a jednak później w Zurychu zacząłem specjalizować się w immunobiologii.
Und ich habe dann zuerst Biochemie gemacht und nachher in Zürich habe ich mich doch spezialisiert auf Immunbiologie. Und dort haben wir sehr stark mit Krebszellen gearbeitet.
Tam intensywnie pracowaliśmy z komórkami nowotworowymi.
Später bin ich nach Basel gegangen, in eine mittelgroße Firma.
Później przeniosłem się do Bazylei, do średniej wielkości firmy.
Und dort haben wir mehr auf Osteoporosen und
Tam zajmowaliśmy się w głównej mierze osteoporozą i artrozą. Zauważyliśmy jednak, że niektóre substancje, których wtedy używaliśmy w naszych badaniach, mają bardzo silne, w rzeczywistości wykazują działanie wobec nowotworów.
Arthrose gearbeitet und haben aber gesehen, dass gewisse Substanzen, die wir damals benutzt haben, sehr stark eigentlich eine Wirkung haben auf den Krebs. Und wir haben dann diese Substanzen, wollten wir mehr an den Markt bringen und haben uns selbstständig gemacht.
Naszym celem było wtedy wykorzystanie tych substancji, więc postanowiliśmy wprowadzić je na rynek i rozpocząć własną działalność.
Und dann sind wir eigentlich dazu gekommen, ein bisschen mehr in die Forschung der Nukleotide zu gehen.
I w ten właśnie sposób w większym stopniu rozpoczęliśmy zajmować się badaniami nad nukleotydami.
Okay.
Okej, czyli te nukleotydy, ta podróż z tymi nukleotydami, czy ona rzeczywiście zaczęła się na uniwersytecie?
So diese Nukleotide, diese Reise mit dem Nukleotide, was an der Universität die Beginning oder?
Nie, sprawa wyglądała tak.
Nein, also es war so, wir haben uns selbstständig gemacht, vor allem im Bereich eben Immunologie.
Rozpoczęliśmy własną działalność, skupiając się przede wszystkim na immunologii, a następnie przejęliśmy firmę, w której zajmowano się pracą z ekstraktem drożdżowym.
Und wir haben dann eine Firma übernommen und dort haben sie gearbeitet mit einem Hefeextrakt.
Ekstraktem drożdżowym.
Hefeextrakt, oder?
Helfe ich.
Und wir haben dann gesehen, es hat eine sehr gute Wirkung eigentlich auf das Immunsystem.
Zauważyliśmy wtedy, że ma on naprawdę bardzo dobre, wręcz znakomite działanie na układ odpornościowy.
Und es war kein Immunstimulator, sondern ein Immunmodulator.
To nie był immunostymulator odporności, tylko immunomodulator.
Und das hat uns dann eigentlich dazu gebracht, mehr in die Richtung zu gehen.
Właśnie to skierowało naszą uwagę, żeby pójść bardziej w tym kierunku.
Und wir haben gesagt, also wenn die Hefeextrakte so eine Wirkung haben, was ist
I powiedzieliśmy sobie, skoro ekstrakty drożdżowe mają takie działanie, to jaki jest tego powód, I wtedy trafiliśmy na nukleotydy.
Der Grund. Und wir sind dann auf die Nukleotide gekommen und haben ziemlich viele Forschung gemacht, intern zu schauen, wo ist eigentlich die, oder welche Kombination der Nukleotide ist optimal.
Przeprowadziliśmy dość dużo analiz, żeby wewnętrznie bardzo dokładnie to sprawdzić, gdzie właściwie, a raczej która kombinacja nukleotydów daje najlepszy efekt.
Und das haben wir dann in unserem eigenen Labor erforscht und haben auch gezeigt, dass Nukleotide vor allem eben als Modulatoren des ganzen Immunsystems wirken.
Zbadaliśmy to następnie we własnym laboratorium i wykazaliśmy, że nukleotydy przede wszystkim mają działanie jako istotne modulatory całego układu odpornościowego człowieka. Te modulatory nie tylko wpływają na poszczególne komórki odpornościowe, ale przede wszystkim pozwalają układowi odpornościowemu dostosować się w taki sposób, aby osiągnąć i utrzymać optymalny stan zdrowia.
Und diese Modulatoren bewirken eigentlich, dass das Immunsystem sich adaptieren kann an eine optimale Gesundheit.
Okay. W którym momencie po raz pierwszy zetknął się Pan z tematyką nukleotydów w kontekście żywienia?
Und wann haben Sie zum ersten Mal von Nukleotiden im Zusammenhang mit Ernährung gehört?
Właściwie było to już na samym początku, gdy rozpoczynaliśmy pracę w naszej własnej firmie.
Also das war eigentlich auch, als wir dort angefangen haben, wir mit unserer eigenen Firma, sind wir in Zusammenhang gekommen mit den Nukleotiden und haben dann gesehen, dass vor allem in der
Zetknęliśmy się również z nukleotydami i zauważyliśmy, że szczególnie w żywieniu małych dzieci, czyli w żywności przeznaczonej specjalnie dla niemowląt, stosuje się nukleotydy, aby na przykład poprawić odporność, poprawić funkcjonowanie jelit, a przede wszystkim poprawić wydajność mózgu.
Kleinkindernährung, also mit dem Babyfood, dass da Nukleotide eingesetzt werden, um zum Beispiel Immunität zu verbessern, den Darm zu verbessern und vor allem Gehirnleistung zu verbessern. Und wir haben dann wirklich auch intern, also in unseren eigenen Labors Versuche gemacht, weil wir wollten zeigen, dass das auch nicht nur für Kinder, sondern auch für Erwachsene sehr gut ist.
I wtedy rzeczywiście przeprowadziliśmy też wewnętrznie w naszych laboratoriach eksperymenty, bo chcieliśmy pokazać, że to jest bardzo dobre nie tylko dla dzieci, ale także dla dorosłych.
Und das war eigentlich der Startpunkt für unsere Reise in die Nukleotide, in die Welt der Nukleotide, die sich dann später dann als wirklich als Basis für unsere Ernährung herausgestellt.
I to był właściwie punkt wyjścia naszej niezwykłej, fascynującej podróży w świat nukleotydów, który, jak się później okazało, stał się niezwykle istotną podstawą naszego codziennego sposobu odżywiania.
Okay, und gab es einen Moment, in dem Sie dachten, ja, das ist der Weg, den ich gehen will mit diesen Nukleotiden?
Okej, a czy był taki moment, w którym pomyślał Pan, tak, to jest droga, którą chcę podążać z tymi nukleotydami?
Ja, als wir gesehen haben, intern, also in unseren eigenen Labors, wo wir vor allem mit Mäusen und Ratten gearbeitet haben, wie gut sich diese Ratten oder Mäuse entwickelt haben, habe ich gesagt, yes, das ist eigentlich der Weg, den wir gehen müssen, weil das bringt den Leuten sicher etwas sehr Positives und das hat sich jetzt immer mehr herausgestellt.
Tak, kiedy zobaczyliśmy w naszych własnych laboratoriach, w których prowadziliśmy badania głównie z myszami i szczurami, obserwując to, jak dobrze się rozwijają, powiedziałem sobie, tak, to jest właściwie droga, którą powinniśmy podążać, ponieważ to niewątpliwie daje ludziom coś naprawdę pozytywnego i z biegiem czasu jest to coraz wyraźniej widać.
Okay, und wie kümmern Sie sich persönlich um Ihre Gesundheit?
A w jaki sposób osobiście troszczy się Pan o swoje zdrowie?
Przede wszystkim dbam o to, aby być w dobrej kondycji mentalnej.
Also ich kümmere mich vor allem darum, dass ich mental sehr gut aufgestellt bin.
Staram się myśleć pozytywnie i utrzymywać prawidłowe nawyki żywieniowe.
Ich versuche, positiv zu denken. Ich versuche, meine Ernährung optimal zu gestalten und vor allem, ich versuche, mich immer täglich zu bewegen.
Najważniejsze jest dla mnie jednak to, by codziennie dbać o aktywność fizyczną, choćby w drobnej formie.
Und eigentlich die drei Punkte, positive Einstellung, mental, gute Ernährung und sagen wir, die ganze Exercise, also die ganze
Właściwie te trzy elementy: pozytywne nastawienie, dobra kondycja psychiczna i dobra dieta oraz codzienna aktywność fizyczna, czyli ćwiczenia każdego dnia.
To są właściwie podstawy.
Übungen pro Tag, das sind eigentlich die Grundlagen fürs Leben.
A sport także?
Sport auch, ja.
Tak, sport także. Przede wszystkim sport.
Vor allem Sport.
Czy stosuje pan również nukleotydy?
Und auch nutzen Sie die Nukleotide?
Tak.
Ja, ich nutze die Nukleotide seit etwa 35 Jahren und ich fühle mich extrem jung eigentlich, oder?
Sam stosuję nukleotydy już od około 35 lat i dzięki temu czuję się wyjątkowo młodo oraz pełen energii.
Und energiereich.
Myślę, że szczególnie ludzie w moim wieku, którzy normalnie wyglądają tak, mogą to docenić.
Und ich denke, gerade Leute in meinem Alter, die normalerweise so daherkommen, oder?
Jest wyraźna różnica między tym, jak ja się rzeczywiście czuję, a tym, jak wyglądam, czyli jak się czuję w moim odczuciu.
Gibt einen Unterschied zu dem, wie ich eigentlich beieinander bin, also wie ich fühle. Ich fühle mich wirklich sehr, sehr energetisch und eigentlich voll von Lebensfreude.
Czuję się naprawdę bardzo, bardzo energicznie i właściwie pełen radości życia.
Dobrze.
Okay, und gibt es etwas außerhalb der Wissenschaft, zum Beispiel Kunst, Musik oder Natur, das Ihre Denkweise beeinflusst?
A czy jest coś poza nauką, na przykład sztuka, muzyka lub przyroda, co w szczególny sposób na pana wpływa?
Also zuerst mal ist die Natur, weil die Natur zeigt eigentlich, wie ein Lebewesen sich optimal versorgen kann.
Przede wszystkim jest to natura, bo natura właściwie pokazuje, jak każda istota żywa może prawidłowo funkcjonować.
Und wenn wir uns in der Natur bewegen, wird die ganze Lebensweise ruhiger.
Ponieważ kiedy przebywamy na łonie natury, całe nasze życie staje się o wiele spokojniejsze, bardziej harmonijne.
Wir können runterfahren mit all dem Stress, den wir haben.
Możemy się wyciszyć z całego stresu, który doskwiera nam na co dzień.
Wir können uns, sagen wir, optimal
Możemy, powiedzmy, odpowiednio wpływać na siebie, na przykład w lesie poprzez promieniowania i tym podobne czynniki.
beeinflussen, zum Beispiel im Wald, über die ganzen Beeinfluss, also die ganzen Strahlungen im Wald und so weiter.
Natomiast przykładowo dla mnie osobiście sztuka, czyli muzyka, odgrywa bardzo istotną rolę w moim życiu.
Und dann zum Beispiel für mich Kunst, also Musik ist ganz eine wichtige Sache. Und da kann ich mich auch voll erholen und so werde ich sicher
Pozwala mi również w pełni się zrelaksować, dzięki czemu z całą pewnością czuję się o wiele lepiej i jestem w dobrej kondycji psychicznej.
viel besser mental beieinander sein. Ja.
Und welche Musik hörst
A jakiej muzyki pan słucha?
Vor allem Klassik.
Szczególnie muzyka klasyczna.
Muzyka klasyczna.
Klassische Musik.
A czy ma pan ulubionego kompozytora?
Und hast du einen Lieblingskompositor?
Ja, also ziemlich gut Bach.
Tak, naprawdę lubię słuchać Bacha.
Bach, Johann Sebastian.
Bach, Jan Sebastian Bach.
Ja, Johann Sebastian Bach, ja.
Tak, Jan Sebastian Bach, zgadza się.
Okay, sehr gut.
Dobrze, bardzo dobrze. Dziś jesteśmy tutaj na łonie pięknej natury i myślę, że to naprawdę idealne miejsce na ten wywiad.
Wir sind heute in die Natur und ich denke, das ist der perfekte Platz für dieses Interview.
Tak.
Ja.
Jako cały zespół Jodavita chcielibyśmy panu bardzo serdecznie i naprawdę z całego serca podziękować za ten wywiad.
Und als ganze Jodavita-Team, wir möchten danken sehr, sehr viel für dieses Interview.
Der Dank ist wirklich bei mir.
Naprawdę jestem ogromnie wdzięczny. Chciałbym podziękować zespołowi Jodavita za to, że przede wszystkim włączyli nasze produkty do swojej oferty i dystrybuują je w Polsce.
Ich danke dem Jodavita-Team, dass sie erstens mal unsere Produkte aufgenommen haben, dass sie das in Polen verteilen, weil ich bin hundertprozentig sicher, es hilft den Leuten, ihre ganze Lebensweise zu verbessern, weil Nukleotide sind wirklich die Basis für unser Leben.
Jestem całkowicie przekonany, że mają one realny wpływ na poprawę stylu życia ludzi, pomagają w utrzymaniu zdrowia. Nukleotydy, które są w tych produktach, stanowią prawdziwą podstawę naszego życia.
Und ich danke nochmals herzlich für die ganze Einladung, hierher zu kommen.
Raz jeszcze serdecznie dziękuję za całe zaproszenie, by tu przyjechać. To była dla mnie naprawdę ogromna przyjemność, a zespół Jodavita jest po prostu wspaniały.
Es war wirklich meine große Freude und wirklich das Jodavita-Team einfach super.
Danke sehr.
Dziękuję bardzo.